Oto, co naprawdę stało się z ukraińską modelką, która zaginęła bez śladu w Dubaju, a potem po pewnym czasie została znaleziona cała połamana z ogromną liczbą obrażeń. Sądząc po nagraniach, które znaleziono w jej chmurze, nie z własnej woli stała się uczestniczką zamkniętych imprez arabskich szejków Port Party Dubaj. Dla tych, którzy nie wiedzą, dziewczyna nazywa się Maria Kowalczuk. Jest ukraińską modelką, a 9 marca widziano ją po raz ostatni w Dubaju. Po tym 11 marca przestała się już kontaktować, a znaleziono ją dopiero 19 marca przy jednej z dubajskich dróg całą pobitą i z obrażeniami. Po tym, jak przewieziono ją do szpitala, lekarze przeprowadzili wiele operacji. Ale nawet po tym wciąż nie jest w stanie mówić ani składać zeznań. Policja w Dubaju twierdzi, że po prostu spacerowała po zamkniętym placu budowy i spadła z wysokości, chociaż jest to bardzo mało prawdopodobne. Niedawno udało się uzyskać dostęp do chmury Marii Kowalczuk i tam znaleziono nagranie wideo, które zrobiła podczas tej ostatniej imprezy. To, co dzieje się na tych nagraniach, nawet nie chcę tutaj opisywać słowami, bo za coś takiego można po prostu zostać usuniętym. Jeśli chcecie wiedzieć, co tam było, możecie znaleźć te nagrania pod linkiem w moim profilu. Znajdą się tam również nagrania z zamkniętych imprez Port Party Dubai, które niedawno trafiły do Darknetu. Tam także nie dzieje się nic dobrego, ale jeśli obejrzycie te nagrania, przynajmniej będziecie wiedzieć, co tak naprawdę dzieje się na imprezach w Dubaju.